Gmina, stając się właścicielem odpadów, staje się właścicielem w tej chwili bardzo cennego towaru, z którego sobie jeszcze nie w pełni zdajemy sprawę. I który inni biznesmeni starają się go wykorzystać skutecznie na zasadzie czynienia dobra jako usługę. Natomiast te pieniądze mogłyby zostać w gminie. Ja taki prosty przykład podam, ponieważ zajmuję się technologiami. Te technologie zmieniają się bardzo szybko, tendencje w tej chwili są zdecydowanie w kierunku termicznych metod przekształcania odpadów, ale to nie należy rozumieć, że tylko i wyłącznie spalanie. Przyszło do nas mnóstwo nowych, bardzo ciekawych rozwiązań technologicznych, bardzo efektywnych, także mamy naprawdę gamę możliwości. Ja, jak już powiedziałem, podam prościutki przykład. Przed wojną mieliśmy młynówki, różne rzeki, na których montowaliśmy stopnie, generatory i woda kręciła, produkowała nam prąd. Potem to zniknęło, wiadomo, lata 50., połączenie, potem już nie było możliwości powrotu do sprawy, chociaż próbowano w latach 70., połowa lat 70. szukano tych miejsc, hydrologia niestety rzek nie pozwoliła na odtworzenie, ale pojawiła się inna możliwość, właśnie odpady, które poddane odpowiedniej obróbce po wysegregowaniu tego, co nie nadaje się, odpadów niebezpiecznych, ujednolicenie odpadów w postaci wytworzenia tak zwanego paliwa z odpadów i przetworzenie termiczne, ale nie w typowych spalarniach czy w jakichkolwiek instalacjach, gdzie będzie płomień, tylko przetworzenie w termicznych poprzez gazowanie. Tutaj nie będę już wchodził głębiej w technologię, w każdym bądź razie pozwoli to na produkcję energii elektrycznej i produkcję ciepła.
Tak, bo musimy się skupić na odbiorze odpadów, tak?
Jeżeli mamy możliwość podłączenia do sieci, no to jest od razu znakomita historia. I powiem, że tak kalkulując dla takiego regionalnego układu, efektywność takiej inwestycji jest bardzo duża. Jak kalkulowaliśmy tak z grubsza, to jest, może być dochód rzędu około 20 milionów złotych rocznie dla gminy 120 tysięcy mieszkańców rocznie, więc.